Witam na kanale Buli96 w kolejnym odcinku z garażu. Dzisiaj jestem sam, jak widzicie, i troszkę będę zmieniał w swoim motocyklu. Niektórzy to nazywają spersonalizowane ustawienia, a ja po prostu wymienię sobie te pegi od takiej firmy Glaca Guard. Dlaczego na te? Dlatego, że kiedyś miałem takie pegi obniżone o 5 mm i przesunięte. No i jeździło mi się lepiej. Jeszcze z takich drobnych spraw wymienię klamkę sprzęgła, przepraszam, którą dostałem od Radka z firmy Shock Suspension. Z firmy Glaca Guard. <laughs> Nie wiem, czy to dostałem, czy jeszcze będę musiał zapłacić, tak, dlatego też nic wam nie powiem o cenach. Ale to wydaje się zrobione solidnie. We'll see, zobaczymy. No gripy i listki. Teraz wyłączę radio, bo za chwilę YouTube jak zwykle obetnie mi zasięgi, a po co to? No tak jak powiedziałem, kolorystycznie one nie pasują. No ale tu nie czasami o kolor chodzi, tylko o skuteczność. No, wychodzę. Ups. No i ten, zobaczcie, jest trochę większy. Widać to? Widać to, że jest większy, nie? Ten odstaje tyle, a ten trochę dalej. Jasne, wszystko ma swoje plusy i minusy. Ale nie łapie gałęzi, nie łapie. Dobra, jeszcze kapkę kleju. Kapeczkę. Miałem takiego kolegę. Kurczę, z Andrejowa teraz siedzi. Znaczy nie siedzi. Jest od lat w Holandii. No wszystko, Marek, wszystko na kleju daje. No może to sposób dobry. No, ekstra. Drugą zaraz dokręcimy. Tylko gdzie jest druga? Jak zwykle. Ale druga była tam. Dawno już nic nie robiłem przy motocyklu i człowiek zapomniał już niektórych rzeczy. Ale ja dzisiaj o czym innym chciałem wam powiedzieć. A mianowicie kilka dni temu miałem taką sytuację w restauracji pod Złotymi Łukami w McDonald's, że no jakby z zasady nie odnoszę tacy i nie sprzątam po sobie. Nigdy. I podszedł do mnie jakiś żołnierz, a ja wiadomo, do żołnierzy mam szacunek. Byłem w armii 2 lata. Wiem, co to jest. No, lepiej będzie, zdecydowanie lepiej. No proszę. Dobrze. I teraz zabieramy się za inną część. Wezmę tą gumę z ćwiczeń. Ups. Zaplątała mi się. No i on podszedł do mnie taki oburzony, dlaczego nie sprzątam.
Trochę to trwało, to znaczy jakieś 5-10 minut wyjaśniłem mu. Podaliśmy sobie dłonie na koniec i powiedział, że on chyba zacznie robić w ten sam sposób. A dlaczego? No dlatego, że kapitał, słuchajcie, ma narodowość. I tu nie jest polityka to, co teraz mówię, tylko prawda. W latach 90., kiedy się rodził kapitalizm, tak zwany dziki kapitalizm był wtedy w Polsce, który zresztą bardzo mi się podobał. On był w porządku, tylko miał jeden minus, że wpuszczono do Polski obcy kapitał, ale nie chodzi tutaj, bo to jest obcy, zły, obcy jakoś pejoratywnie. Chodzi o to, że ten obcy kapitał miał niewspółmiernie większe pieniądze niż rodzący się kapitał polski. No chyba mnie trafi ta zawleczka. Teraz mi z podnośnika motocykl spadnie. <laughs> Już idzie, już, już, już. I dlatego w latach 90., bo już straciłem wątek, tyle to czasu trwa i wyłączyłem kamerę. W latach 90., kiedy wpuszczano, czy w 93 do Polski zachodni obcy, zachodni, dobra, kapitał, no, kapitał, który miał bardzo duże pieniądze, nieograniczone wprost, to było nie okej. I wszyscy politycy od lewa do prawa po prostu, kurwa, sprzedali wtedy Polskę, a właściwie polski handel i wiele innych dziedzin polskiej gospodarki. I dzisiaj szlag mnie trafia, jak widzę, że w McDonaldzie, którzy dalej mnie wykorzystują, każą mi zapłacić, no to jest nic takiego. Samemu sobie zamówić, posprzątać po sobie i jeszcze wyjść uśmiechniętym. No co to nie. Jeśli mielibyśmy równe szanse, tak jak to było w innych krajach i nawet wielkie gospodarki jak Ameryka w latach 30., co zresztą nawet i teraz robi Trump ubiegłego wieku, tak, stulecia, chroniły swoje gospodarki wszelkiego rodzaju cłami i tak dalej, i tak dalej, by kapitał, no właściwie wielkość tego kapitału się wyrównała. I to jest teraz ważny moment, żeby umieć włożyć tę sprężynę z powrotem w ten sposób. Prawy, lewy. O, tak. Tak będzie ok. Psikniemy jeszcze czymś. Będzie jeszcze lepiej ok. No i właśnie, jeśli byłyby wyrównane szanse, to ja nie mam nic przeciwko tym wszystkim, którzy... Jak to było? No, teraz powinien wejść. <laughs> Haha! Na wszystko jest sposób. No elegancko.
Muszę go przytrzymać. Jest, jest. Później zawleczka. Dobra. Druga strona. No i to, co powiedziałem właśnie, że łatwiejsze rzeczy, a drugą stronę później. Jeszcze go zapuścimy. No i jest to, co mówiłem, że kapitał nie był równy. Oni mieli strasznie dużo pieniędzy. My znacznie, znacznie mniej. My w Polsce i... Uff, gdzie jest ósemka czy dziesiątka? I start był nierówny. Nie zapomnę, jak dziś w latach chyba 90. końcówka otwierał się pierwszy sklep u nas. Nazwijmy to wielkoformatowy. To był minimal dokładnie. Uczestniczyłem w takim lokalnym proteście lokalnych przedsiębiorców. Ale prezydent ówczesny miasta mówi, jak to, panie Marku, ale oni przecież zatrudnią ludzi. Prezydent, który skończył prawo, nie? No ale pojęcie, albo udawał, że nie wie, o co chodzi, albo faktycznie był taki głupi. No i co? Skończyło się tym, że wycięto no większość polskiego handlu takimi działaniami, tak? Te firmy jeszcze nierzadko miały zwolnienie z podatku od nieruchomości. Nie rozumiem dlaczego. No i teraz stoją takie budy od psa w samych centrach miasta. Zobaczcie, jak to wygląda w innych krajach, w takiej Italii, we Włoszech. Tam da się? Da się. Wyrzucili ich wszystkich za miasto. Nie bardzo sobie radzą, przynajmniej te Włochy, które ja znam lepiej. Na południu. Taki Auchan się otworzył kilka lat temu. Nie ma go, praktycznie nie ma go. Tu jest, zdaje się, sprężynka gdzieś. Nie ma? Chyba z drugiej strony jest. Muszę te klamki wymienić, bo są pogięte. Dobra. To tylko na razie tak włożę, bo przecież listek jeszcze jest do zrobienia. Żeby mi nie wypadło. No i wyrzucili te sieci na zewnątrz, na obrzeża miast. Wieje tam po prostu H. Nic się tam ciekawego nie dzieje. A takie firmy jak Burger King, McDonald's, byliście we Włoszech, no to sami widzicie, jak sobie radzą. A u nas zapraszamy, zwalniamy z podatków. I co jeszcze? I co jeszcze, no? Drażni mnie to wszystko, no ale cóż, nic na to nie poradzimy i dlatego z zasady przestaję sprzątać. Od lat w McDonald's. Robią nas na szary. Kapitał ma, słuchajcie, narodowość. Jak myślicie? Jeśli ja jestem, powiedzmy, właścicielem Lidla, to co, dogadam się z producentem niemieckiej kawy? No znacznie szybciej niż na przykład z polską kawą. O! Woseba. No bardzo szybko. Mało tego, raz, że się dogadam, dwa, ceny u mnie w sklepie będą takie jak w innych sklepach, nazwijmy to polskich.
Takich cen nie będzie, czyli będą niższe. Tak jest. Kapitał ma narodowość. Niechby oni teraz weszli na przykład do nas, nie? Mam trochę taki pretensjonalny głos dzisiaj. Zobaczymy, czy dalibyśmy sobie radę. Jasne, żebyśmy sobie dali radę. Ale wystarczy zobaczyć, jak to wygląda. Zobaczcie, no w przypadku takich dużych firm jak Orlen. Gdzieś tam są na obrzeżach naszych granic. Raczkują w tych, wiecie, Węgry, Czechy i tyle. Nigdzie, nigdzie ich nie ma. Tak dużej firmy. Dlaczego? Nie wiem, nie znam się. Diabeł tkwi w szczególe, ale pewnie dlatego, że tamte rządy nie pozwalają im wejść szeroką ławą, a po drugie, no te inne firmy lokalne, one już tak okrzepły, no właściwie nie tak okrzepły, one są tak mocne, że nie pozwalają sobie zająć choć trochę rynku przez taki Orlen. I u nas byłoby podobnie. Tak jest, no. Kapitał ma narodowość. No ale cóż, co ja dzisiaj mogę zrobić? Nic. Aczkolwiek, no, robię takimi prostymi działaniami, jak chociażby to, że <laughs> zaraz tę klamkę mam wymienić. Zgubiłem się, no bo tutaj człowiek ma mówić, tu ma nagrywać, tu ma coś jeszcze mi wypadło, tu ma rolgazy pozmieniać. No gubię się, no ale to nic. To nic, ten jest tu, a ten jest tu, tak? Nie sprzątam po sobie, bo już mówiłem. A niby dlaczego? Wybierz sobie, bo już zlikwidowano, czy kasjerki. Zapłać, no to nic wielkiego. Jeszcze na koniec, kuźwa, posprzątaj po sobie. No to już jest za wiele. Staram się również, nie wiem, czy wam się to udaje. Będę po raz kolejny już mówił, że kapitał ma narodowość. Kupować w naszych biznesach. Jak miło jest. Na pewno jak jesteście gdzieś za granicą, to już do kosza zostawimy jako rezerwową. Idź sobie na targ, wszystkim się to podoba, porozmawiać z ludźmi. Jezu, jak tam jest fajnie, jak tam jest fajnie. Czemu tak u nas nie jest? No bardzo prostej przyczyny. Bo człowiek dla kilku groszy, kurwa, nie wiem. Jajka po 19 groszy! A w sklepie osiedlowym 25. I na 10 jajkach, kurwa, zaoszczędziłem 60 groszy. I człowiek tam idzie. No i co z tego, że w tym małym naszym sklepie, bo on jest biedny, nie ma tego lub tego. Tak, kapitał ma narodowość. Znam się na tym, bo tak jak powiedziałem, handluję już tyle lat i Dlaczego ludzie, nie wiem, z tego pokolenia młodszego, a może już wszyscy, nie wiem, tak tłumnie chodzą do, no wiecie, do tego małego, to jest płaszczy gad, no ten co skacze. Dlaczego ludzie tam chodzą? Przecież tam jest z zasady drogo. No może poza piwem. Z zasady tam jest drogo. Także niech mi nikt nie tłumaczy, że w sklepie osiedlowym jest po prostu taniej. Wróć, że w sklepie osiedlowym jest po prostu drożej. To nie o to chodzi. Kapitał ma narodowość. Powtarzam to już po raz któryś. Ale to właściciel, nazwijmy to tego sklepu wraz z rodziną, pójdzie do fryzjera, którego ty jesteś, powiedzmy, właścicielem. Umyje samochód, którego ty jesteś właścicielem. Pojedzie do mechanika, którego ty jesteś właścicielem i tak dalej, i tak dalej. A czy właściciel takiej lub innej sieci zostawia u ciebie pieniądze? Nie. Nie. Oni cię tylko doją. A ty się dajesz. Ech, ała, ucho mnie boli. Moi koledzy pojechali do Rumunii i dzisiaj powoli wracają. Aha, jeszcze tu muszę założyć przecież. To jest na krótki gaz, to jest trochę najdłuższy. Tu trzeba patrzeć, że on ma jeszcze taki, o, takie wybrzuszenie jakby. Czyli tę stroną, nie? Tak? Jest. No i okej. I teraz tak, tu było tak. Tu tak. A, na takim gazie jestem. Uuu, to zamiana. Zamiana. Myślałem, że na tym. Dawno już nie robiłem nic przy motocyklu oprócz mycia. Ale dobrze sobie jest w takie niedzielne popołudnie coś tam porobić. I nie traktuję tego jako pracę, tylko jako hobby. No, także reasumując, wyjaśniłem temu żołnierzowi, że dlaczego nie sprzątam tak, tak i tak, nie? O, i tak, i tak. Okej, i tak, i tak, i tu było, i to wchodziło tu, i to tu, i to tak, i to tak. Brawo! No, i to będzie dobrze. Lekko skręcić, zobaczyć, jak rolga schodzi. No i wytłumaczyłem temu żołnierzowi, dlaczego działam tak nie, a nie inaczej, bo zobaczcie. Przyjechali do nas, kupują nasze ziemię, są zwolnieni z podatków przynajmniej części. Co ja to chciałem właściwie? Nic. Doją nas z kasy, Na dodatek jeszcze, no, powiem to, bo czasami to mówię. Nasze dziewczyny ruchają. I ja mam jeszcze sprzątać, kuźwa, po sobie? Po sobie? Nie wiem. Ja mam sprzątać w knajpie? Jeśli to jest restauracja, to chyba oni są od tego, nie? Za bardzo nas dymają, a my na to zezwoliliśmy. Taka jest prawda. No ale cóż, to jeszcze dokończę, bo to już nie ma co przedłużać dłużej tego filmu i będzie, no proszę, jak rolka schodzi. Tu jeszcze tylko trochę. Ło! Jeszcze trochę poprawię. Ja mam tyle. Na tym moim kanale, słuchajcie, co jakiś czas będą się pojawiać takie dziwne filmy. Znowu Kacpi dzwoni. Kacpi, oddzwonię do ciebie zaraz. Będą się pojawiać tam takie dziwne filmy. Ała. Ale postaram się, żeby to były filmy związane z motoryzacją. Ale motoryzacją taką, która mnie dopada, że się tak wyrażę, którą ja się interesuję. I to dlatego ostatnio na przykład, no nie wiem, na Instagramie, wbijajcie na Instagram, ja tam dużo relacji wpuszczam, wrzucam tego wszystkiego, co się u mnie dzieje i dlatego między innymi ostatnio właśnie tam na Instagramie puszczałem takie rzeczy, jak byłem po raz pierwszy zresztą na GT3 zawodach w Barcelonie. Bardzo mi się podobało, a byłem tam przejazdem. Bardzo Ci dziękuję, że mogłem chociaż na chwilę zobaczyć to wszystko od tyłu i taka motoryzacja czasami na moim kanale się będzie pojawiać. Mam nadzieję, że to jakoś współgra. Tu benzyna, tam benzyna. I na koniec każdego odcinka, jak wiecie, tylko nie mam jeszcze pytania. Na koniec każdego odcinka to jest koszulka z sześciodniówki, tegorocznej sześciodniówki 2025. Reklamy jak widać. Od Dominika Olszowego. Domin, bardzo Ci dziękuję. Właściwie za co Ci mam dziękować? To jest Twój obowiązek. <laughs> Z jego podpisem. I tę nagrodę otrzyma zwycięzca, który odpowie poprawnie na pytanie. Pytanie zaraz powiem, a odpowiedź wystarczy zamieścić pod filmem w formie komentarza. No i ja w sposób nieobiektywny wybiorę tego zwycięzcę. W związku z tym, że napomknąłem co nieco o tym, co się będzie dziać na kanale, to pytanie jest banalnie proste. GT3, co to jest za runda, od którego roku ona wystartowała, kto ją wymyślił i to wszystko. Tak, to wszystko. Trzymajcie się, trzymajcie się. Hej!
O, zawleczek nie mam. A to uszkodziłem. A to się kupi. Ale postanowiłem sobie jeszcze zmienić, a właściwie wyprostować dyfuzor. Założę to. Założę te seryjne. No i tyle. Ua, motocykl się przewraca. No nie teraz. Troszkę pogięty, zobaczcie. Nie aż mocno. Tu strzał, tu strzał, tu strzał. No i wymienimy. To trzeba wyjąć. No i włożyć tu. To teraz to posłuży mi na stojak. Będziemy filmować. Serio. Tak, przekręcimy. O, jaka przeciwwaga się robi, to przykleimy. Dobrze? Dobrze. Kurde, człowiek by włączył sobie muzykę. Te YouTuby. Z drugiej strony to i już jest. Cia w palec. Człowiek jest niezdarny, jak nie robi takich rzeczy. Mechanicy to mają opanowane wszystko. Czy jest satysfakcja? No może jest jakaś tam. Z tego, że się to zrobi. Kolega do mnie przyszedł i nie nagrywałem już nic. Proszę, jaka żyła. Cześć. <laughs> Sławku, przytrzymasz? W sensie zbliżenie, bo chcę pokazać, że to urządzenie to jest sprytne. Tam zbliżenie gdzieś. Gdzie jest? O, tutaj, o. Pyk. Jest. A gdzie jest druga sprężyna? Tam gdzieś. O, taka drobiazg. Taki drobiazg. Pomaga. Dobrze, to wszystko. Bardzo panom dziękuję. Motocykl jest zrobiony. Brakuje mi tylko jeszcze... Czego mi brakuje? Gdzie to jest? A, tutaj. Zawleczek. Nie mam takich, a tamte zepsułem. No i tyle. Opuścimy go do końca. Przytrzymasz znowu, Sławek? Bo boję się, że mam... Tak, żeby mnie nie filmować, a pamiętasz, że mi to mam niezabezpieczony i może mi paść. O, jest okej. Co prawda to i to nie współgra, ale to jakie ma znaczenie. No.
Jeszcze poskręcać. I cacy. A dyfuzor damy do mycia. Do wydmuchania.